Cześć wszystkim, tu Inżynier Domu. Podczas serii, gdzie pokazuję ciekawe moduły oraz elementy, pokazywałem już ekspander wyjść P W M podczas właśnie budowy generatora P W M. Wszystkie linki znajdziecie poniżej filmiku, jeśli jesteście nim zainteresowani. Potrzebowałem go dlatego, ponieważ no, moja płytka nie posiadała aż tylu wyjść P W M, ale posiadała magistralę I kwadrat C, zwaną także T W I. Dzięki liniom S D A, S C L oraz zasilaniu, czyli cztery przewody, uzyskałem szesnaście wyjść P W M. Jest to fajny uzysk. Podczas budowy szklarni na live'ach mm, potrzebowałem dodatkowych G P I O, no wejść, wyjść dwustanowych do właśnie mojego projektu. I tutaj także sięgnąłem po ekspander, tym razem no wejść, wyjść cyfrowych. Jest to P C F osiem pięć siedem cztery. Nie wiem, czy go tutaj będzie widać dobrze, bo to taki mały elemencik. Część z Was może kojarzy ten ekspander z wykorzystania do ekranów L C D, dzięki któremu właśnie też możemy na tych czterech przewodach sobie podłączyć taki ekran. To też dzisiaj chciałem pokazać i przedstawić możliwości tego modułu. Więc no, nie pozostaje mi nic innego jak do dzieła. Mam tutaj układ w wersji z szesnastoma pinami, wersja pod montaż przewlekany oraz mam także ten moduł już zamontowany na płytce jako moduł właśnie pod wyświetlacz L C D z dodatkowym potencjometrem do kontrastu oraz także zworką, którą możemy łatwo sterować podświetleniem ekranu. Chodzi mi tutaj o najbardziej popularny ekran oparty na sterowniku H D cztery cztery siedem osiem zero. Mamy oczywiście wersję szesnaście razy dwa lub szesnaście znaków razy cztery linie. W projekcie, który prowadzę właśnie na live'ach, używam E S P osiem dwa sześć sześć nodemcu, ale pokażę dzisiaj także przykład z wykorzystaniem Arduino. Jakiekolwiek Arduino, jakie użyjecie, będzie można mm, uruchomić właśnie z tymi przykładami, ponieważ wszystkie posiadają magistralę I kwadrat C, tylko na różnych pinach, zawsze trzeba sobie to sprawdzić na jakimś pinaucie, na dokumentacji. Znajdziecie tam linię S D A i S C L, podłączamy tak jak są opisane właśnie S D A do S D A, S C L do S C L, no i oczywiście zasilanie, czyli G N D do G N D, no i V C C do naszego zasilania płytki Arduino, czy nodemcu, czy nawet Raspberry. Nie będę tutaj charakteryzował całej magistrali I kwadrat C, jak to działa, no ale w skrócie możemy podłączyć sobie takich układów jak ten kilka. Niektóre elementy oczywiście mają określony adres przez producenta właśnie na tej magistrali. Tutaj mamy zakres adresów, mamy dokładnie osiem dostępnych adresów, więc możemy podłączyć osiem takich układów. Do tego będą nam służyć takie piny na tym schemacie, który widzicie w rogu ekranu, od A zero do A dwa. Możemy je podłączać do G N D lub do zasilania. Tak właśnie zmieniamy ten adres.
Na gotowym module także znajdziemy takie trzy punkty, które możemy sobie ewentualnie zlutować. Więc nie ma problemu z takim układem, jeśli ktoś by sobie wymyślił dziwne urządzenie z ośmioma ekranami L C D lub właśnie chciał mieć dużo G P I O i może podłączyć sobie aż osiem takich układów. I taki każdy układ da nam osiem G P I O, czyli łącznie sześćdziesiąt cztery piny dwustanowe. No jest to naprawdę pokaźna liczba. Wszystkie te piny widzimy także ponumerowane od P zero do P siedem na schemacie. Wersję P C F osiem pięć siedem cztery w takim module pod ekran możemy sobie z nim łatwo połączyć, ponieważ rozstaw tych wszystkich pinów jest przygotowany właśnie pod ten ekran. Nic tylko przygotować gold piny na ekranie lub nawet połączyć to jednymi pinami na stałe. Wszystkie schematy, które będę tutaj podłączał oraz kod, z którego będę korzystał, znajdziecie także w linkach poniżej filmiku. Przed wykorzystaniem takiego P C F-a do wypisania tekstu na ekranie lub zasterowaniem pinami może przydać nam się jeszcze jeden program i to właśnie przydało mi się podczas live'ów, kiedy miałem małe problemy z tym P C F-em. Jest to skaner i kwadrat C. Dorzucam go tutaj jako takie przydatne narzędzie. Wszystkie kody są przygotowane pod Platform I O i Visual Studio Code. Jeśli nie macie takiego środowiska, to także link poniżej, ale nie ma problemu, żeby sobie to skopiować do zwykłego Arduino I D E. Wystarczy, że skopiujecie kod z pliku main C P P. Dzięki takiemu narzędziu możemy sobie szybko znaleźć, czy nasze Arduino, czy inna płytka widzi elementy podłączone właśnie na tej magistrali, ponieważ znajduje wszystkie elementy i podaje ich adresy. Jeszcze jedna ważna uwaga, jeśli podłączacie ten układ do Arduino czy innej płytki, nie jako moduł, tylko sam układ i nie ma także innych modułów na I kwadrat C, ta magistrala potrzebuje rezystorów podciągających na właśnie tych dwóch liniach, czyli S D A, S C L. Najczęściej gotowe moduły mają już te rezystory i jeśli mamy w naszym projekcie już jakiś jeden taki moduł, który ma te rezystory, to nie musimy o nich pamiętać przy wykorzystaniu takiego układu. Dobra, jak widać, ja tutaj sobie uruchomiłem ten i kwadrat C skaner z podłączonym P C F-em modułem do Arduino i jak widać znalazł tutaj się moduł pod adresem zero x dwadzieścia. Ten zero x oznacza, że jest to forma heksadecymalna. Przyda mi się to, ponieważ muszę sobie ten adres podać potem w kodzie. Oczywiście znajdziemy odpowiednie biblioteki, jeśli chcemy wykorzystać naszego P C F-a jako sterownik do ekranu L C D. Osobną bibliotekę znajdziemy, jeśli chcemy wykorzystać naszego P C F-a jako osiem G P I O. Jak widać, przykład z ekranem jest naprawdę prosty, nie ma tutaj dużo kodu, ani także nie ma dużo podłączeń, w których możemy się łatwo pomylić. Dobra, przejdę teraz do drugiego przykładu.
Bardziej właśnie związanego z tym, co robię na live'ach, czyli z sterownikiem do mojej szklarni. Tutaj mam podłączony ten moduł właśnie w takiej wersji jako sam układ, nie z dodatkowymi elementami. Mam go podłączonego do nodemcu. Wszystko możecie zobaczyć także właśnie na tych live'ach, linki poniżej filmiku, co sprawiało mi problemy i tak dalej. Próbowałem tam użyć dwóch różnych bibliotek. Z jedną nie działało to wszystko tak jak chciałem, z drugą poszło o wiele lepiej. Mimo że zestaw komend jest prawie taki sam, no jednak była jakaś tam różnica niżej. W tym przypadku P C F służy mi do podłączenia mojej prostej klawiaturki na cztery przyciski oraz L E D. Przed użyciem takiej biblioteki warto sobie zawsze zajrzeć, jakie mamy możliwości, jakie ma funkcje publiczne wystawione dla nas. Ja na przykład znalazłem to, że ok, mamy fajnie funkcję do odczytania jednego pinu z tego P C F-a, choć wiem, że nie jest to możliwe podczas tej komunikacji, żeby, żeby wybrać sobie tylko jeden pin i to, nie wiem, trwało krócej na tym i kwadrat C. Wiem, że jest właśnie możliwość odczytania ośmiu pinów i tak naprawdę w funkcji pod tym odczytaniem stanu pinu mamy i tak odczytanie wszystkich ośmiu pinów, więc ja skorzystałem od razu u siebie z odczytu wszystkich ośmiu pinów i potem, korzystając z funkcji logicznych, odczytuję dany pin, który mnie interesuje, czyli czy dany przycisk jest przyciśnięty, czy też nie. Choć muszę tutaj pobawić się troszeczkę bardziej logicznie, ponieważ steruję moją diodą L E D i jeśli odczytuję stan ośmiu pinów, odczytuję także stan tego pinu, na którym jest L E D, który nie chcę, żeby wpływał jakoś na odczyty co do przycisków. Analogicznie działa to w drugą stronę, kiedy steruję pinami. Mogę sobie wybrać sterowanie jednym pinem, ale tak naprawdę pod spodem jest sterowanie ośmioma pinami naraz, więc jeśli mamy do wysterowania na przykład cztery czy właśnie osiem L E D, to warto skorzystać także z tej funkcji i najpierw sobie przygotować logicznie, jakie piny zostaną włączone i potem wysłać jedno polecenie tylko. Ważnym pinem na tym ekspanderze jest jeszcze pin od przerwania. Znajdziecie tutaj taki na schemacie I N T z taką kreseczką na górze. Pin ten odpowiada za przerwanie od, e, zmiany stanu któregokolwiek z tych ośmiu pinów. Czyli jeśli przycisnę, e, jeden z przycisków na mojej klawiaturze, no to zostanie właśnie wywołane te przerwanie, które mam podłączone osobno do pinu takiego normalnego cyfrowego właśnie na moim, e, nodemcu. Dlatego właśnie tutaj w mainie mam wywołane przerwanie, a potem dopiero sprawdzenie, który przycisk został wciśnięty. Więc jak można sobie łatwo wyobrazić, z wykorzystaniem magistrali I kwadrat C, czyli dalej tych dwóch przewodów, e, S D A S C L oraz zasilania, podłączyć dwa takie układy i mieć cały interfejs użytkownika, czyli ekran oraz małą klawiaturkę.
Można także pokusić się o coś bardziej ambitnego i wykorzystać jeden z większych ekspanderów. Mam tu na myśli P C F osiem pięć siedem pięć lub taki ekspander M C P dwa trzy zero siedemnaście, który będę pokazywał także na live'ach. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania co do tego ekspandera, zostawiajcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć właśnie podczas któregoś z live'ów lub wpadajcie po prostu na żywo i zadawajcie te pytania w czacie. Zapraszam do polubienia kanału, filmu oraz innych moich mediów społecznościowych. Znajdziecie oczywiście wszystko, tak jak mówiłem, pod filmikiem. To tyle, wielki dzięki i na razie.